Biały, kto jest najlepszy w padle?
No, ja i Kryspin. Ale czemu się śmiejesz?
Nie no, tak fajnie wyszło, że akurat do ciebie podszedłem.
No bo teraz graliśmy, daliśmy trochę pograć, nie? No bo tak jakbyśmy grali, że wygrany zostali, to oni by w ogóle nie pograli, nie?
Wyglądacie jak ratownicy trochę.
Zobaczymy, co się słucha na słuchawkach.
Zobaczę.
Fagata bandycka jazda.
No! Ej, kto wygrał mecz? Kto wygrał mecz?
Kto wygrał mecz?
Zauważyłeś jakieś te nowości na stadionie? Czy jeszcze nie?
Telebim.
Telebim. Dzisiaj nazwisko Musialik tam będzie wyświetlane.
Jak wejdę, to wyświetlą.
Strzelam. On mi 500 euro.
O, zakład trwa dalej.
On strzela, ja mu 500 zł. Masz to.
A kto kogo oblewa wodą?
Goalkeeper Radomia has more goals than me.
Oh no, I saw this.
Look the bench, man. He left. But look the bench, look the bench. Fantastic. So comfort. I like. I will enjoy today.
Obcinanie skarpet?
No, Lisu jest ekspertem od tego.
Słuchaj, pierwszy raz, a ile już tu jesteś?
No, będą gdzieś 4 miesiące zaraz.
Nie no, nie mogą dawać białego przed meczem mi na krzesełku, ty.
Biały
Jakby spowiadał kogoś.
Przyleciał z Australii kibic.
Tak.
Kibic Ekstraklasy.
Dzisiaj ogłaszam mój transfer do FC Sydney. Widzimy się, dziękuję.
Ćwiczone? Wyglądało tak.
Trener Piotrek może być z siebie dumny.
No, wyglądało dobrze.
Dobrą osobę wyznaczył.
I look so sweet.
Yeah, small.
Where is my picture?
Nie wiedzieliśmy, z kim jesteś, ale zaraz będziesz miał.
Kurde, Guli, tu musi być obok Lolo.
Ej, ty masz...
It's nice, eh? Amazing, huh? And you try to do also.
How much? He's very good shoot. Very good. Top quality, good power. Wow, crazy.
Tu umiesz szlomo po czesku?
Ja po czesku, wiesz, tak.
To jest czeski brat.
A w co grasz?
Wszystko, co jest FPS.
Serio?
Call of Duty.
O kurde, nie wiedziałem.
Tak.
Ale w internecie normalnie z ludźmi pykasz?
Oczywiście, że tak.
No powiem ci, że chyba mamy odzwierciedlenie, kto to może być.
Chłop pracuje rok czasu, nie? Ja pracuję 15 lat, chłop rok czasu już jest na oprawie meczowej.
Honory, honory.
Ja nie wiem, co on robi tu.
Zdobył serce kibiców.
No właśnie, ale co on robi tym kibicom, nie? Że już zasłużył na to.
Albo się to ma, albo się tego nie ma.
Uli, będzie dobrze.
Się wystraszyłeś się, co?
Nie, ja się nie boję.
Pół odprawy robię na twój temat, żeby uważać na to, na to, na to. No nie no, kurwa, ale wyglądasz jak dyrektor kopalni. Kurwa, panowie, uwaga, bo dyrektor kopalni przyjechał.
No zazwyczaj prosta jest herbatka z miodem, z cytryną, a nieoficjalnie kielonek dobrej kawki.
O, rozumiem.
Grzyweczkę masz, wiesz, klasa. Wszyscy ci zazdroszczą, zobacz, jak ci zazdroszczą. Wszyscy guli ci zazdroszczą. Patrz, jak
Kogo byś chciał raz wylosować na święta?
Ja? Trenera Gierczaka.
A co byś mu kupił?
Piłkę kapelli.
<laughs> Na zniżkę pracowniczą.
Tak.
Szczota dla łysych.